Uwolnienie dzieje się wtedy, kiedy podejście staje się miękkie do tego, co czujesz, do tego dyskomfortu, niewygody. Żeby zrobić, żeby podejście było miękkie, to trzeba to zaakceptować, bo podejście twarde to jest stawianie oporu, a im większy opór, tym większe napięcie. I teraz co zrobić, żeby to podejście było miękkie? Przechytrzyć umysł. Jest wiele metod, żeby umysł zmiękczyć, żeby podejście było miękkie do tego, co czujesz. Jedną z metod jest oddech. Jeśli skupisz swoją uwagę na swoim oddechu i na odczuciu, to zaczyna, jak będziesz wytrwały, wytrwała w tym procesie, to to podejście stanie się miękkie, ponieważ uwaga z umysłu, ta reakcja, ten opór zacznie znikać, bo przekierowana uwaga na oddech zaczyna rozpuszczać to, co jest w twoim ciele. I wtedy się właśnie pojawia ulga i przestrzeń.